Witam serdecznie, dzisiaj mamy siedemnastego lipca dwa tysiące szesnastego roku. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę na inny temat. Porozmawiamy no, na temat przemocy w internecie. Czym ona jest? Czy tak naprawdę ma jaki ona wpływ na nas? I czy powinniśmy się nią przejmować? Czym jest? Przemocą w internecie może być na przykład nękanie typu groźby, typu na Messengerze, typu e, obrażanie ciebie publicznie, ewentualnie robienie nawet głupich memów, czy na przykład robienie niekorzystnych zdjęć z tobą i po prostu udostępnianie ich publicznie. To może być też przemoc. E, przemocą też może być co innego, ale do tego dojdziemy za chwilę. Udostępnianie treści, które tak naprawdę e, nie powinny być odebrane przez pewnych użytkowników, to też jest pewnego rodzaju przemoc, ale o tym wrócimy. E, przemocą także może być e, tak zwany trolling i hating też może być równie dobrze. Dlaczego o tym mówię dzisiaj? No mówię to na temat tego, że po prostu mm, zobaczyłem, jak e, społeczeństwo zareagowało na posta odnośnie e, e, Woodstocku, wiecie? E, gdzie była mowa... E, siema, właśnie przyjechałem z Woodstocku i chciałabym się z wami podzielić, e, wasz, e, porozmawiać z wami na temat koncertów, podzielić, abyście się podzielili swoimi opiniami. Wiecie co? Momentalnie komentarze typu Brudstock, syf, błoto i tego, te, te, tego rodzaju komentarze. Powiem wam, że czy to było potrzebne? Oczywiście też musiałem wtrącić swoje, swoje pięć groszy e, i powiedziałem, że no e, tak naprawdę większy syf robią oni i pokazują większe zezwierzęcenie swoimi komentarzami pod tym postem, tak? Bo jakby nie patrzeć, no post napisany według mnie bardzo dobrze. E, nie było to na celu urazy kogokolwiek, tylko wy-, wymiany poglądów, tak? I powiem wam tak, po tym poście się uspokoiło. Nie zobaczyłem ani jednego e, komentarza typu Brudstock i ludzie w końcu mogli podzielić się swoimi przemyśleniami, tak?
E, więc wydaje mi się, że na takie, na taką gównoburzę, jak ja to mówię, e, typu wrzuty bez podstawy, ewentualnie po prostu napiszę sobie coś, co już tak i tak e, większość memów e, krąży w internecie. Nie ma sensu. Wydaje mi się, że bardziej trzeba właśnie im zwracać uwagę i mówić im, no nie, po co? Po co coś takiego? Nie, nie można tego przemilczeć? Ewentualnie dać im do zrozumienia, że ich zachowanie jest gorsze od tego, co niby reprezentują. Raczej, raczej wiecie, o co mi chodzi. Że po prostu sami nie wiedzą, czego chcą tak naprawdę. No mówię, no głównie są to atencjusze tak zwane, no, gdzie tak naprawdę piszą ten komentarz, aby tylko się pokazać i licz, liczą na jakiegoś lajka, tak. A tak naprawdę ich wypowiedź nie ma żadnego większego sensu. Tak naprawdę mówię, no postawmy się przeciwko temu i po prostu nie dawajmy satysfakcji takim ludziom. Wyrażajmy swoje opinie, nie bójmy się tego. Nawet jeżeli ta opinia nie będzie może przychylna większości, tak? E, może gdy ta opinia będzie inna niż wszystkie, tak naprawdę ona będzie najlepsza. Wiecie czemu? Bo będziecie mieli siłę tych ludzi, którzy to przemilczeli, ewentualnie nie widzieli sensu walki z, z taką głupotą, a tylko czekali na ten moment, aby się do was dołączyć. Takie moje przemyślenie na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć, pa.